Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj przybywam do was z kolejnymi pięcioma składnikami. Pięć składników, z których wyczarujemy pyszne danie. Mówię wyczarujemy, bo w mojej kuchni pojawi się duet. Kasia Szklarczyk i Patryk Grudowicz. Cześć, dzień dobry.
Hej. Hej.
To pierwsze pytanie, kto komu gotuje w domu?
Kasia mi.
<laughs> I co najczęściej?
Zdecydowanie tak. Kurczaka.
Kurczaka. Idealnie, moi drodzy, ponieważ dzisiaj głównym składnikiem będzie kurczak. Bierzemy się za gotowanie?
To ja pomogę, wy gotujcie.
Let's go.
Dobrze.
Proszę bardzo, rozgrzewamy patelnię grillową. O, ty rozgrzewasz, tak?
Patryk, tak, <laughs> zajmij się tutaj ogniem.
Dzisiaj poproszę o zajęcie się kurczakiem, czyli sobie delikatnie go wyczyścimy z tych błonek.
Mhm.
Wiesz, co robić.
Tak, tak, tak. Jakie kawałki?
W całości będziemy go grillować.
Dobra.
Tak jest. Powiedzcie mi, jakie plany macie zawodowe? Wygraliście top model, działacie dużo w sieci.
Tak, ostatnio otworzyliśmy wspólny kanał i tam staramy się coś działać.
O!
Tak naprawdę głównie skupiamy się na modelingu, ale to jest takie jak na razie nasze hobby.
Okej.
Zobaczymy, co, co z tego wyjdzie.
I co planujecie tam, tam umieszczać? Gotowanie też będzie?
Takie prawdziwe, prawdziwe życie po prostu modela.
Okej, czyli w, w, tym, w tym kierunku.
Lifestyle modela.
Nie ma chyba takiego kanału u nas, u nas w Polsce.
Jeszcze nie ma, jak z tego co widzieliśmy, to jeszcze nie ma.
Chyba nie. Chcemy...
Myśleliśmy właśnie, żeby pokazać to.
Tak, swoje codzienne życie, ale też również teraz jak lecimy na przykład do Mediolanu na kontrakt modelingowym, chcemy pokazać, jak to tam wygląda, bo dużo osób się zastanawia, ale nie wie, jak wygląda codzienne dni modela, jak wygląda codzienność modela za granicą, castingi, prace modelingowe, życie.
Okej. No tak. No to tak pokrótce jak wygląda? <laughs>
Codziennie praktycznie chodzi się na castingi, jeździ się na castingi komunikacją miejską zazwyczaj, z mapą w ręce albo w telefonie, jak zależy.
Okej. I to zazwyczaj za, za granicą. W Polsce?
E, tak, za granicą.
W Polsce nie.
Jeśli się e, zabukuje jakąś pracę, to potem idzie się na plan zdjęciowy, czy to reklama, czy to sesja zdjęciowa, albo pokaz mody. E, ale wiadomo, to jest, to jest za granicą, inni klienci, e, inna atmosfera, coś nowego. Pa- Patryk tak samo podszkoli swój e, język angielski.
W sumie pierwszy raz.
No,
Okej.
Pierwszy raz na kontrakt.
pierwszy raz.
Czyli jedziecie razem?
Tak, tak, tak.
Wyszedł taki pomysł, bo Kasia po prostu dostała kontrakt, dostała tam też pracę potwierdzoną.
Okej.
Tak mówię, Kasia, co ja tu mam robić w tej Polsce? Pojedę z tobą, zobaczymy, może akurat spróbuję. Może akurat się uda.
Wlejemy sobie trochę oleju. Tak, żeby ten...
Trochę.
Tak wiesz, żeby... <laughs>
Czyli te kurczaki będziemy zawijać potem.
Nie, zaraz je sobie usmażymy, a potem je y, pokroimy w paski i podamy z sosem hoisin. Sos hoisin to jest taki azjatycki sos na bazie masła orzechowego, octu różowego, olej sezamowy, więc będzie...
O, super. Moje klimaty.
Zwyciężyliście inne edycje Top Model, a utrzymujecie kontakt z innymi uczestnikami, czy raczej zamykacie się w swojej, w swojej strefie?
Nie. Nie, utrzymujemy, ale też niektórym jest ciężko, którzy nie mieszkają w Warszawie.
Tak?
Ja się często widzę z Marcinem Tyszką, bo często współpracujemy razem przy sesjach zdjęciowych.
O.
O proszę, ja też miałem ostatnio okazję stanąć przed Marcinem Tyszką, co było mega stresujące, więc naprawdę was podziwiam, że, że dajecie tak radę, bo ja bym chyba nie dał rady. A macie jakieś takie śmieszne wspomnienia, wpadki z planu Top Model? Co może się zdarzyć?
Ja raz wpadłam, ja raz wpadłam do wody, bo mieliśmy takie zadanie, że szliśmy po wybiegu ruchomym e, na basenie. No i byłeś wtedy?
A wiesz, że byłem na, na widowni wtedy?
Tak, więc widziałeś mój spektakularny upadek do wody.
Tak. Tak, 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 tak.
No.
Tam było dużo upadków w pewnym momencie.
<laughs> Tak, tak.
Teraz tak, kroimy sobie awokado, to może ty spróbujesz.
Okej. Zamiana miejsc.
<laughs> Dookoła musisz jakby nożem przejechać dookoła. Najlepiej sobie, nie. Najlepiej sobie właśnie tak zrobić, na płasko ręka i po prostu obkręcać w ten sposób.
Okej.
Widać, co gotuję w naszym domu. <laughs>
<laughs> Mocno dociskaj, aż poczujesz e, pestkę w środku. O, i dookoła pestki.
Patryk,
Wow.
Tak.
a ty w ogóle kiedykolwiek jadłeś awokado?
I teraz, teraz ostrożnie takim ruchem wbić po prostu ten nóż, o, i przekręcić pestkę.
Nie.
I pestka do śmietnika.
Wow.
Nawet Patryk Grudowicz potrafi obrać awokado.
Brawo.
<laughs> Wyjmujemy sobie to awokado.
Widelcem, a nie łyżką?
Może być w widelce, może być łyżką. Akurat miałem widelec pod ręką.
Ja mam fajny tatuaż.
I tematyczny, tematyczny, tak.
Związany. Tak, tematyczny, ekstra.
O, i teraz potrzebujemy go sobie pokroić w takie cienkie paski. Proszę bardzo.
Często jak robię sałatki, to Patryk narzeka, że za grube kawałki warzyw tam wrzucam.
Sprawdzisz kurczaka, czy tam już się przysmażył ładnie. Najbardziej odległy cel.
Największe marzenie to wyprowadzka do Stanów Zjednoczonych i tam praca w modelingu. I no, krok po kroku do tego dążymy. Ja Patryka też namówiłam, więc kto wie, może za dwa lata już tam będziemy.
Okej, super.
I oczywiście, i oczywiście moje wymarzone miasto to jest Los Angeles, gdzie byłam już dwa razy i jestem zakochana.
Takie największe, takie największe marzenie to jest pójście, w, znaczy zostanie aniołkiem litery po prostu.
Hmm. No tak, ale to jest aż tak duże, że czasami mnie przerasta.
Tak? A twoje?
Moje?
Też literyście.
Nie, kampania dla Calvina Kleina.
O!
O.
I burak. Lubicie buraka?
Podobno dla kobiet jest bardzo zdrowy.
Dla każdego jest bardzo zdrowy.
To Was poproszę o to, żeby rozdzielić tą sałatę na kilka, kilka listków, żebyśmy mieli w co zawijać, a ja pokroję kurczaka. Zamiast na przykład placka tortilli, można właśnie na przykład taką sałatę.
Mhm. O wiele mniej kaloryczne danie.
Dla modelek.
Tak, oczywiście. To idealnie.
To jest danie dla modelek.
Idealnie. Jak będziecie, wiesz, robić na kanale swoim takie odcinki z gotowania dla modeli, <laughs> to możecie, tak, dokładnie.
To w sałatę.
Śmiało możecie robić to, co ja. Awokado, trochę buraka i
Mówiłem, że będziecie robić, ja będę patrzył, pomagał.
hoisin. I nie przyprawialiśmy jeszcze kurczaka, tylko wszystko teraz o w ten sposób. I mamy wrapy.
To jeszcze dołóż jednego.
Zdrowe wrapy.
Jeszcze w sos i przyprawy.
Kleju trzeba nałożyć.
Tak. Kleju. <laughs>
Nie za dużo tego sosu?
Ten sos apetycznie wygląda.
Dobra, dobra, wystarczy, zaraz wypłynie bokiem to wszystko.
Ty lubisz dużo sosu. Już nie mów, że nie. A sól?
Przyklej.
A sól?
O.
A jeszcze z...
Proszę bardzo, sól i pieprz. O, albo moglibyśmy też w ten sposób zwinąć.
Jeszcze pieprz.
To co? Próbujemy. Uwaga.
Mhm. Jaka pieżdża.
Mm.
Sos robi robotę, prawda?
Mhm.
Bardzo dobre.
Kurczak nie jest suchy.
Nie.
<laughs>
Ale sos jest super, uwielbiam takie azjatyckie smaki.
Super, bardzo wam dziękuję.
My również.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że trochę was zainspirowałem do, do kombinowania w kuchni. Ciebie, żebyś...
Przepraszam za nieporządek tutaj.
Tak, no dokładnie, żebyś coś Kasiu gotował.
Wyślę ci zdjęcie.
Teraz moja kolej.
Wyślę ci zdjęcie, jak mi zrobi kolację.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo wam dziękuję.
Dziękuję.
A was zapraszamy do kolejnego odcinka.